Niedziela dwudziestego pierwszego sierpnia. Rozpoczynamy analizę weekendową indeksów giełdowych. Ten tydzień na wykresie tygodniowym indeksu W I G dwadzieścia zakończył się czarną świecą. Jak widzimy, jesteśmy w takim kanale wzrostowym, tworzy nam się formacja flagi, a więc należałoby uznać, że statystycznie bliżej nam do wybicia dołem i do kontynuacji trendu spadkowego, a tym samym do no, ataku na strefę w okolicach tysiąca pięciuset punktów. I właściwie nic dodać, nic ująć. No, z, można powiedzieć, że oczywiście jesteśmy w takiej konsolidacji, która, która no właśnie to wybicie to powinno mm, owocować jak gdyby przedłużeniem tego ruchu, przedłużeniem takiego wybicia. No i to samo można powiedzieć, że gdyby jednak rynek zawrócił i wybił nam tutaj wyraźną białą świecę ten kanał górą, no to rozpocząłby się na pewno, byłby, byłby to mocny sygnał na rozpoczęcie e, silniejszej tendencji wzrostowej. Ale tak jak powiedziałem, no statystyka raczej nam mówi, że powinniśmy dalej spadać. Patrząc na wykres indeksu W I G dwadzieścia, widzimy, że jesteśmy w okolicy mniejszego overbalansu. Plusem, jaki, jaki tutaj można dostrzec, jest to, że teraz ta korekta rozpoczęła się z, z poziomu powyżej tutaj tej strefy, a co najważniejsze powyżej ostatniego potwierdzonego szczytu. Ale to jest właściwie wszystko, tak? No bo teraz byśmy musieli autentycznie zawracać. W każdym innym przypadku no mamy do czynienia tutaj na razie z układem A, B, C w tym momencie. No i zejście poniżej strefy w okolicach tysiąc sześćset pięćdziesiąt, no to jest kolejny element, który potwierdzałby scenariusz z kontynuacją trendu spadkowego i zejścia tutaj co najmniej do okolic tysiąc pięćset pięćdziesiąt, gdzie znajduje się luka cenowa. Tutaj mamy taką małą lukę cenową z listopada dwa tysiące dwudziestego roku, więc no wybicie moim zdaniem tutaj poziomu tysiąc sześćset czterdzieści trzy będzie jak gdyby no wskazywało nam, że idziemy na tysiąc pięćset pięćdziesiąt co najmniej, a nie wykluczone oczywiście jest atak na te okolice tysiąca pięciuset. Patrząc na indeks szerokiego rynku W I G, tutaj sytuacja podobna, jedyna różnica jest taka, że mamy tutaj bardziej stromą tą, tą flagę, ale no na razie, tak jak, jak tutaj mówiliśmy, jesteśmy po wybiciu ostatniego potwierdzonego szczytu, no ale flaga, flaga jest tym elementem, który jest raczej statystycznie przemawia za kontynuacją, a kontynuacja no to spadek, bo mamy do tej pory trend spadkowy, tutaj mamy tą większą ostatnią korektę, <clears throat> a jesteśmy cały czas pod nią, <clears throat> więc cały czas przed nami jeszcze widmo ewentualnie no, dalszego spadku. No i gdyby to doszło do wybicia tej flagi, no to oczywiście tutaj ten poziom pięćdziesięciu tysięcy jest tym poziomem, który mógłby wytworzyć nam jakiś podwójny dołek, ale w każdym innym przypadku no, należałoby uznać, że pójdziemy na co najmniej na te okolice czterystu siedmiu tysięcy. Patrząc na wykres dzienny indeksu W I G, no tutaj sytuacja bardzo zbliżona e, i kolejnym etapem, kolejnym takim, bo na W I G dwadzieścia mówiliśmy ewentualnie o jakimś plusie. Tutaj to wybicie już nie było prędzej tego ostatniego potwierdzonego szczytu, ale teraz widzimy, doszliśmy do zakresu większego overbalansu, czyli do równości tej korekty. Tu jak się przyjrzymy, no to no można powiedzieć, że mieliśmy jakąś trójkę spadkową, niekoniecznie piątkę, a zatem jak najbardziej pasuje tu układ korekty takiej większej pędzącej. Jak jeżeli większa pędząca, no to należałoby się spodziewać nie tylko naruszenia tego dołka, ale i takiego mocniejszego jego wybicia, no co moim zdaniem mogłoby się wiązać właśnie z tym, że co najmniej na te okolice czterdziestu siedmiu tysięcy punktów byśmy szli. Na ten moment jeszcze możemy powiedzieć, że mamy tutaj utrzymany ten, nazwijmy to, zakres overbalansu i gdyby teraz od poniedziałku przyszło odwrócenie, no to jest szansa, że otworzyła nam się tutaj korekta pędząca jeden do jeden i ona by dawała szansę na to, abyśmy mogli iść na sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca. To jest, mówię, to jest jak gdyby wtórny scenariusz, do którego potrzeba za, nie tylko zawrócenia, ale i w efekcie tego ewentualnego zwrotu również wybicia tutaj tego szczytu. Kolejny indeks M W I G. Na M W I G-u e, sytuacja troszeczkę inaczej wygląda. Mamy tutaj wyjście ponad ostatni potwierdzony szczyt. E, te w tej chwili mamy tutaj taką, no, nazwijmy, formację objęcia bessy. Plusem ewentualnym takim, jeśli możemy tak powiedzieć, dla byków jest to, że na tym spadku jest większy obrót, a powinno być odwrotnie, ale jakby nie było, na strefie w tej chwili oporu, no mamy tą formację. Jeżeli nastąpi kontynuacja i e, następna czarna świeca, no to należy się spodziewać, że zejdziemy tu, gdzie czekaliśmy, nazwijmy to, no, od jakiegoś czasu e, na, na, na zejście, czyli do rejonów trzydzieści, trzydzieści trzy tysiące siedemset punktów mniej więcej tutaj do tej strefy. No tu jest ta strefa, która mimo wszystko bardzo mocno przyciąga. Patrząc na indeks od strony układu dziennego, no to też widzimy, że tutaj mamy, no ciężko tutaj doszukać jakiegoś impulsu. No i teraz właściwie jedyna szansa to jest szybki zwrot. Jeżeli nie nastąpi szybki zwrot, no to będziemy mieli wybicie fałszywe, takie wybicie z kanału, wejście z powrotem, które już się powolutku, powolutku materializuje. No a jeżeli wejście z powrotem, no to teoretycznie powinniśmy mieć wyjście w drugą stroną też co najmniej takie naruszające. No więc zejście do tych trzech tysięcy siedmiuset jak gdyby tutaj na wykresie dziennym też jest potwierdzone. Także aby tego uniknąć, właściwie to po tym układzie, który w tej chwili ma jak gdyby układ A B C, no jest potrzebny po prostu zwrot i wówczas wybicie tego tutaj szczytu no byłoby takim sygnałem wyjścia z korekty, wybicia korekty pędzącej i dawałoby opcję silniejszego ruchu w tym przypadku gdzieś do okolic czterech tysięcy ośmiuset. Ale to jest, mówię, to jest taki, no bym powiedział, scenariusz bardziej rezerwowy. S W I G. Na S W I G-u malutka, malutka czarna świeca tygodniowa, ale utworzona na wysokości tutaj oporu. Z drugiej strony patrząc, po tym wyjściu wybijającym tutaj ostatni potwierdzony szczyt, tworzącym jak gdyby taki układ podwójnego dołka, mamy wybicie strefy, do tej chwili przedtem była strefą oporu, no a ten tydzień jest na razie takim jak gdyby ruchem retestującym tą strefę od góry, czyli teraz ta strefa zamieniła się w strefę wsparcia i mamy jej jak gdyby retest na tą chwilę. Patrząc na wykres tutaj dzienny, no to widzimy, że od strony falowej mamy jak gdyby impuls. Problem polega na tym, że ten impuls pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pędząca i piąta nie wybił tutaj tego poziomu i to jest taki, no, no powiedzmy sobie mały minus, tak, że z tego oporu tutaj zszedł w dół. Prawdą jest również to, że jeżeli spojrzymy tutaj na, na te dwa dołki, to widzimy, że ten, znaczy no może nie widać tego, ale tak jest, ten pierwszy dołek jest niżej niżeli ten drugi, więc mówimy tu o impulsie, który w tej chwili tworzy nam co najwyżej falę A, B i C, czyli tworzy nam falę C w większej korekcie. Zatem być może teraz zejście tutaj do podstawy fali czwartej, jeżeli rynek tu by się zatrzymał, wykonał mniej więcej taką korektę, tak jak powiedziałem, tutaj gdzieś do okolic tej podstawy, tej fali czwartej tego impulsu, e, też do, do, do okolic tutaj tego szczytu, czyli do okolic siedemnastu tysięcy sześciuset, siedmiuset punktów i następnie wykonał ruch, no to będziemy mieli piątkę w górę wtedy pełną, a pamiętajmy, że do tego może być też jak gdyby no, Podstawa w tym, iż po tym pierwszym ruchu impulsowym mieliśmy tutaj korektę niewybijającą dołka. Teraz idziemy, więc jeżeli powstanie fala czwarta i piąta, no to będziemy mogli mówić o odwracaniu tej całej tendencji spadkowej. Ale na tę chwilę mamy tutaj zagrożenie, że no, wydaje się, że tu zejście, mówię, do tych okolic siedemnaście tysięcy siedemset jest nieuniknione, ale no, zobaczymy. Kolejny indeks to już indeks Niemiec DAX. Tutaj po wyjściu, naruszeniu overbalansu w tej chwili utworzyła się formacja objęcia bessy, no i, i to oczywiście w świetle tego całego dużego jak gdyby ruchu, większego ruchu trendu spadkowego i, i tego faktu, który przypomnę tylko na indeksie za DAX-a jest, bo na indeksie francuskim ani e, F T S E, no tam tego nie ma, że ten dołek jest niższy, tu jednak ten dołek jest niższy, więc to objęcie bessy idealnie wpisuje się w ruch, który mógłby sprowadzać na kolejne niższe poziomy dołków. Patrząc za to na wykres dzienny, no to tu widzimy, że no w tej chwili rynek wykonał nam tutaj ruch, który no jest jeszcze powiedzmy z tym mniejszym overbalansem jak gdyby troszeczkę związany. Jest to naruszenie, ale to jeszcze było do, do, do przyjęcia. W związku z tym, gdyby poniedziałek zaowocował początek tygodnia odwróceniem, no to jak najbardziej możemy iść dalej do góry i, i, i traktować tu, że mamy tutaj jakąś korektę pędzącą. Natomiast w tej chwili no, sytuacja wygląda tak, że albo mamy tylko A, B i C, albo mamy pierwszą, drugą, trzecią i teraz zejście do trzynaście tysięcy czterysta, do okolic trzynaście tysięcy czterysta i potem kolejna fala. No tutaj to co, to co jest, bo w tej chwili ten spadek jest, no na razie wpisuje się w układ korekty tutaj tego wzrostu, ale jeżeli będzie pociągnięty już dalej, no to tu będzie ważny poziom trzynaście tysięcy czterysta. Ja, ta, ja jeszcze też wspominałem w ubiegłym tygodniu bodajże, no, że jest tu też jakaś taka możliwość, że tu jest nawet i cały impuls, tak? No bo mamy ewentualnie pierwszą, drugą, trzecią, najsilniejszą, czwartą i potem taki klin końcowy, ale bez względu na to, jeżeli nie zatrzyma nas teraz ten overbalance, no to musimy patrzeć na trzynaście tysięcy czterysta i tu będzie istotne, co się zadzieje. Znaczy istotne i powiedzmy sobie w ten sposób, jeżeli nastąpi zwrot, który byłby tutaj teraz, byłaby czarna świeca i nastąpiłby zwrot, no to okej, mamy korektę A B C i jak najbardziej nowy szczyt i w tym, w tym momencie e, ruch w kierunku co najmniej czternaście tysięcy trzysta. Natomiast jeżeli tylko będzie odwrócenie, no to pamiętajmy, że jesteśmy już Schodząc tu do poziomu trzynaście tysięcy czterysta będziemy mieli wybity ostatni potwierdzony dołek i już się zaczyna możliwość odwracania tej tendencji w nieco większym poziomie, w nieco większej skali. No, wejście już poniżej trzynastu tysięcy czterysta, no to podstawowy scenariusz, mimo tego, że mówiłem, że tutaj może by był jakiś taki impuls tym klinem końcowym, to raczej należałoby się spodziewać wyjścia na nowe dołki. No i na koniec S and P. No na S and P mamy pinbara czarnego, ale jest to malutka formacja w stosunku do tego, co tutaj do tej pory rynek kreślił, do tej, tej świece. W związku z tym no, nie jest to formacja, która e, no, jak gdyby w zdecydowany sposób mówi nam o zmianie kierunku, o sygnale takim sprzedażowym. Na razie tego w ten sposób nie traktuję. No tutaj no, jak najbardziej konieczne jest potwierdzenie, czyli jakaś czarna świeca. E, patrząc na wykres dzienny, no to widzimy tutaj na razie trzymamy się mniejszego zakresu overbalansu i tak, jeżeli poniedziałek, wtorek przyniósłby odwrócenie, no to tak jak powiedziałem, najpierw cztery tysiące czterysta, następnie cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt te okolice i ruch w tę stronę. Natomiast jeżeli ten overbalans padnie, no to mamy tutaj ważną strefę wsparcia, ale ona by mogła według mnie zostać naruszona w celu wykonania jak gdyby fali czwartej, także no na tę chwilę mamy próbę odwrócenia i, i, i na razie patrzymy, że no rynek będzie chciał iść dalej, ale tak jak mówię, to są ważne miejsca, które tutaj widzimy i, i odw-, odwrócenie tego rynku w tych miejscach no, powinno skutkować wybijaniem tego szczytu i kontynuacją tej tendencji wzrostowej. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.